Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. Słuchajcie, mamy duże spadki, które idealnie przewidzieliśmy tutaj od mojego filmu zeszłego, gdzie tutaj pojawił się ten wskaźnik białej, pionowej kreski, wskaźnik DIV, który oznacza, że w ciągu następnych dni będą duże spadki, tak samo jak też on bardzo fajnie działał nam już tak naprawdę od początku tego roku, tak, że czerwona linia, spadki, zielona wzrost, czerwona spadki, zielona wzrosty, wzrosty, trochę spadki, trochę spadki, duże spadki mamy, więc naprawdę super. I tak naprawdę ostrzegałem też Was przed tym wszędzie, gdzie się da. I na Twitterze, o tutaj, Achtung, kurczę, i jakby na Telegramie, i w filmie, także mam nadzieję, że słuchajcie, udało Wam się przed tym tutaj przestrzec. Robiłem wszystko, co w mojej mocy, żeby Was przed tym tutaj ochronić. Dzisiaj w filmie skupmy się na tym, co może wydarzyć się nadal, tak? W sensie w dalszych dniach po prostu. No bo widzimy, że tutaj jakby przerażenie na rynku jest dosyć spore, no bo nie dość, że tutaj Bitcoin nam spadł, no to tak naprawdę alty poleciały dużo, dużo bardziej. Tak naprawdę, słuchajcie, jak sobie tutaj wpiszemy teraz frazę memecoin, bo jakby wiemy, że był ogromny hype, tak? Patrzcie na to. Nie wiem, nawet dajmy powiedzmy z perspektywy 5 lat, to teraz akurat właśnie w ciągu listopada i grudnia był największy, największy od zewsząd, od zawsze był olbrzymi hype na memecoiny i tak samo jak przeczuwałem i tak samo jak mówiłem wam w filmach, uważam i faktycznie dobrze mówiłem, że ten hype powinien się nam powoli skończyć za sprawą tego, że tam Trump wygrał wybory, tutaj tak pojawiło się mnóstwo krótkoterminowców, którzy tak naprawdę tutaj załadowali się w rynek już, gdzie Bitcoin jest dla nich nie sexy i władowali się w altcoin, co jakby widać po tym, że faktycznie ten hype nowych osób od tego właśnie momentu po wygranej Trumpa zaczął rosnąć. No i widzimy, że teraz co ma największe spadki? No największe spadki są na altcoinach, tak? Shiba Inu w ciągu tutaj paru dni minus 20%, Dogecoin minus 21%, Pepe minus 20% w ciągu miesiąca, tak? 34%, także wszyscy ci nowi osoby, taka jest moja teoria, ci jakby krótkoterminowcy byli w większej części w właśnie memecoinach, gdzie one spadły najbardziej, gdzie jeszcze, no to tylko na spocie, tak, one tak bardzo spadły. Pomyślcie sobie, co było jakby na dźwigni, po prostu każdego zlikwidowało. I wczoraj też robiłem update na mój mentoring, jakby tutaj nawet macie link w opisie, jak chcecie do niego dołączyć. Taki prywatne wideo, gdzie jakby też lekko się nad tym tutaj właśnie mówiłem, ale w tym mentoringu mówiłem o tym, że słuchajcie, tak naprawdę według mnie powinniśmy doświadczyć dalszej części spadków, co w sumie dzisiaj właśnie się dzieje, za sprawą tego, że okej, tu jeszcze ludzie, no powiedzmy jest jakaś korekta, ale powinniśmy spaść jeszcze bardziej, dlatego że w dalszym ciągu tak naprawdę jesteśmy w takim tunelu, który idzie sobie do góry i jakby ludzie, wiecie, lubią tą analizę techniczną i jeszcze nie ma tego przerażenia, które właśnie teraz aktualnie zaczyna się dziać za sprawą tego, że kurczę, pobiliśmy ten tunel, idziemy ciągle w dół, w dół, w dół, w dół, co się dzieje, co robić? I teraz już jest faktycznie coraz większa panika. Gdziekolwiek nie czytam na Twitterze, czy jakieś tam mi się filmy od debili na YouTubie pokazują, O, koniec hossy, koniec hossy. No więc słuchajcie, co ja robię, żeby też tak, wiecie, jakby was tutaj nie zamęczać i tak dalej. Od tego miesiąca w dalszym ciągu świeci tutaj nam się ten wskaźnik, tak? No szybko wytłumaczę dla nowych osób, bo zawsze każdy film nowe osoby oglądają i potem nie wiedzą i potem są błędy. Ten wskaźnik, tutaj jakby takie te czerwone pole nam się pojawia od 2017 roku i czasem on trwa 17 dni, 18, 19, tutaj trwał 22 dni w marcu tego roku, teraz już trwa 30 dni. I jakby jak każdego dnia sprzedajemy porówną część naszego kapitału, no to koniec końców po tej uśrednionej cenie, która i tak jeszcze potrafiła nawet o 15% pójść w górę, o 20% pójść w górę i tak zawsze kończymy z fajnym jakby plusem, tak? I teraz też widzicie, że od tego momentu, jak ten wskaźnik zaczął się świecić, i tak jeszcze poszliśmy w górę o 15%, tak? Ale jak każdego dnia uśredniamy cenę, to powiedzmy, nie wiem, tutaj się zaczął, tu był ten najniższy próg, tutaj jest najwyższy, no pi razy oko gdzieś tutaj jest średnia cena nasza jakby tej sprzedaży uśrednionej. Już teraz i tak możemy skupić samego bitcoina o taniej o 6%, nie mówiąc już o altcoinach, gdzie możemy je skupić taniej o kilkanaście, tudzież kilkadziesiąt procent. Także ten wskaźnik po raz kolejny zadziałał, plus jakby ten wskaźnik na pionową linię DIF, gdzie jak on był ostatni raz połączony tutaj w marcu, bo tutaj też widzicie, o tutaj on na przykład nie zadziałał, ale mówimy teraz o tym, gdzie jakby też pod koniec tutaj świecenia się tego tutaj pola, tu się pojawił nam div i też od tego momentu były spadki tam o 20%. Zwykle te spadki od jakby tej uśrednionej ceny tego pola czerwonego były o 30 tutaj procent, tutaj o 20, 25, 24, czyli jakby przyjmiemy sobie taką powiedzmy 20% przyjmiemy sobie, tak, korekty od tych spadków uśrednionych, no więc to nam daje mniej więcej nawet do 80 paru możemy zejść, ale mówiąc o tym, że tak naprawdę teraz, tak, ten nasz okres w cykliczności Bitcoina to jest drugi rok w czwartym kwartale cyklu Bitcoina, czyli powiedzmy to jest ten taki ostatni pullback według cykliczności przed tymi dalszymi dużymi wzrostami. To ja też pokazuję wam od paru odcinków, że patrzcie, jak to jest idealnie, idealnie zaprogramowane, ta cykliczność krok po kroku. Pierwszej ery, czyli tej niebieskiej linii nie oglądajcie, bo wtedy się też cykl Bitcoina nie zaczął od początku, tylko tam to się zaczęło, wiecie, to był po prostu pierwszy cykl. Aczkolwiek czerwona linia to jest cykl aktualny, pomarańczowa to jest dwa cykle temu, zielona to jest cykl temu. Patrzcie, jak idealnie te wzrosty od paru dni nam się zaczęły, gdzie w też dwóch cyklach w tym samym momencie rynku ten ATH było też tutaj, dosłownie kilka dni temu i od tego momentu widzicie spadki, które nie trwały długo, bo gdzieś nasz dołek powiedzmy na dzisiejsze daty był na początku stycznia, gdzie jakby Potem bardzo szybko myśmy ten taki pullback, który właśnie ma na celu wyzerowanie tych krótkoterminowców, hazardzistów, tych memcoiniarzy, którzy pojawili się po zwycięstwie Trumpa w wyborach, zlikwidować, żeby już potem mogły zacząć się fajne wzrosty na kolejne miesiące. Także ja o swoje portfolio w ogóle się nie boję. To, co robię, to to, że dzisiaj aktualnie dołożyłem do moich pozycji na spot, skupiłem sobie Ethereum oraz Ondo. Tutaj skupiłem tydzień temu, jak były te duże likwidacje za 1/3 nowych pieniędzy. Teraz skupuję za kolejną 1/3 oraz jak dojdziemy tutaj do linii Golden Levela, który zawsze był albo naszym bardzo takim silną linią wsparcia, albo oporu. Tutaj na przykład przez te całe, tak, pół roku był on naszym bardzo dużym takim wsparciem, jak myśmy się od niego odbijali. Tutaj, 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 tutaj. Potem był naszym oporem tutaj przez dłuższy czas. Teraz go przebiliśmy i teraz znowu jest raz, dwa, trzy, cztery naszym wsparciem. Więc dzisiaj dokupuję Ethereum za kolejną 1/3, a tą ostatnią 1/3 część będę trzymał, jak spadniemy na Bitcoinie, no powiedzmy okolic 92 tysięcy dolarów. I to jest według mnie fajne takie niehazardowe podejście, bo też mówiłem wam, że nie sprzedaję w ogóle swoich orderów, wiecie, na spot. Dużo też osób tego nie rozumie, że mówi: Łukasz, spodziewasz się korekty, patrząc na wskaźniki, które zawsze w przeszłości działały, patrząc na cykliczność, która zawsze w tym momencie rynku były spadki, czemu się nie wyprzedałeś? No więc jasne, mogłem, aczkolwiek to jest według mnie złe podejście, bo ja gram długoterminowo, z cykliczności na cykliczność i okej, zawsze się to sprawdzało, ale co jak się nie sprawdzi teraz? Przecież ja wtedy będę miał, okej, sprzedam, jak pójdziemy powiedzmy już tylko w górę, to będę miał takie FOMO, zacznę robić głupie błędy, błęd za błędem i to jest po prostu głupie, hazardowe. Wolę, wiecie, grać po prostu długoterminowo, a ten nowy zastrzyk gotówki, który ciągle mi się generuje, tam nie wiem, z innych firm na przykład poza krypto, czy też z jakiejś tam afiliacji, z tego mentoringu też, co teraz wypuściłem, tak, to nie jest żadna tajemnica, trzymam sobie, tutaj skupiłem za 1/3, dzisiaj za kolejną 1/3 nowego kapitału oraz tutaj, jeżeli tam dojdziemy, też za 1/3. Nie mówię, że dojdziemy, nie mówię, że nie dojdziemy, zobaczymy. To jest wtedy fajne, niehazardowe, normalne podejście, no i tyle. Więc jakby, słuchajcie, takie na przykład Ethereum, w którym ja teraz widzę na kolejne miesiące olbrzymi potencjał, spadło nam bardzo mocno, z czego się znowu bardzo cieszę, bo uważam, że gdzieś tutaj właśnie znowu mamy jego lokalny dołek i to już jest i tak 3200, to już jest znowu mega dobra cena, jeżeli chodzi o Ethereum. I ktoś to wykorzysta, ktoś skupi, tak, ten strach, który jest aktualnie na rynku, a ktoś znowu stwierdzi, że o nie, to jest bessa i ktoś wolał dużo bardziej kupować kryptowaluty tutaj, a ktoś tutaj już je sprzedaje. No powiedzcie mi, o co chodzi? To jest jakieś, no, czy ludzie są idiotami? O co chodzi? Więc tak jak mówię, dobrze jest, jest wręcz zajebiście.
Cały tutaj ten ruch sobie przewidzieliśmy, wszystko jest idealnie, więc tak naprawdę jak chciałbyś na przykład, tak, od tego momentu zagrać sobie na przykład longa, co nie wykluczam, że jest być może i nawet dobrą opcją, ale nie chcesz swojego kapitału ryzykować, to teraz na Bybicie masz świetną okazję, bo masz $900 w pozycji ode mnie za darmo. Działa to tak, że tutaj musisz zrobić konto z tego reflinka, jest na samej górze, zostało tu jeszcze parę jakby wolnych miejsc. Musisz zrobić KYC, zweryfikować się dowodem, czy tam prawem jazdy, wpłacić $100 od siebie, które jakby potem możesz wypłacić. To tylko chodzi o to, że Bybit musi zweryfikować, czy tam nie jesteś żadnym botem, skamerem, który tam tylko chce te kody, wiesz, kolejne sobie odbierać. Potem wchodzisz w zakładkę Rewards Hub, dajesz Claim Airdrop Voucher i dajesz potem użyj vouchera, no i tyle. I działa to bardzo fajnie. Dodatkowo jakby jeszcze od giełdy Bybit masz do 30 tysięcy dolarów na start. Działa to tak, że jak wpłacisz z innej giełdy, powiedzmy do tego ćwierć miliona dolarów, to jest olbrzymia wartość, wiem, ale są też niższe progi. Tutaj właśnie Bybit wynagradza cię bonusem bezpośrednio od nich na trading, co jest, myślę, bardzo fajne. Oraz też tutaj ode mnie masz dostęp do naszego Discorda VIP, gdzie tak zrzeszamy bardzo dobrej jakości traderów. Rajzel, Dawid, Dorianos, Piotrula, bardzo fajni traderzy. Mamy też codzienne odprawy w formie live'ów, co dzieje się na rynku. Tutaj ludzie właśnie słuchają, teraz też właśnie trwa odprawa Dorianosa, ponad 200 osób live, gdzie tłumaczymy, co dzisiaj dzieje się, jaki mamy plan na rozgrywanie tego rynku. I jest to, myślę, bardzo tutaj fajna, fajna rzecz, więc zapraszam. Tym bardziej, że, bo myślimy sobie, że tam wszystkie giełdy mają takie same prowizje i ich jest tam, wiecie, ileś tam zer po przecinku, jakby to jest bez różnicy. No właśnie nie. Bo tutaj na przykład masz taki symulator, powiedzmy zaczynasz z kwotą 1000 dolarów, twoja strategia generuje ci 60% win rate'a, na dźwigni X5 przy 100 trade'ach, na takim Bybicie zarobisz prawie 2000 dolarów. Gdzie ta sama strategia, wszystko to samo, ale na przykład na Binance już masz trzykrotnie mniej, więc jakby te różnice są olbrzymie. I serio, to jest Bybit, to jest druga największa giełda na świecie, zaraz za Binance'em, ale dlatego, że jest ona, wiecie, top 2, a nie jest monopolistą jeszcze jak Binance, daje dużo więcej bonusów od siebie i ma dużo niższe prowizje, więc dlatego też jakby to ją polecam i tylko na niej gram. Także tutaj macie linka na samej górze. No i co, jakby polecam, bo myślę, że to jest po prostu dobra okazja. I jeszcze słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, chciałem wam też opowiedzieć na szybko o projekcie Lingo. Muszę być tutaj transparentny, także ten tutaj projekt zapłacił za jakby wzmiankę o nim, tak, na moim kanale, aczkolwiek jest to projekt również z dziedziny RWA, tak samo jak Ondo. I wiemy, że jakby ta dziedzina RWA jest jednym z takich najlepiej performujących sektorów w tym cyklu, tak, według jakby CoinMarketCapu samego kapitalizacja tej niszy wzrosła od 26 miliardów dolarów do 67, zaledwie miesiąc od wyborów w USA, tak, do jakby 9 grudnia.
I no, ta tokenizacja tych realnych aktywów ma być takim kolejnym najwyższym trendem w finansach według CEO BlackRocka, więc to jest taki kolejny właśnie projekt z tego RWA. Nie jest on jakiś mega nowy, są już na wielu, wielu giełdach, tutaj są już oni, wiecie, jakby na Twitterze mają bardzo, bardzo dużo followersów, także nie jest to, wiecie, jakiś mały projekt, jakiś tam scam, tylko faktycznie są już oni tutaj o takiej ugruntowanej pozycji na rynku. No i co, słuchajcie, po prostu pokazuję to jako taką ciekawą alternatywę, że jak może już ktoś spóźnił się na Ondo, to ten projekt wcale nie jest również i według mnie złym wyborem. Osobiście go nie skupuję, bo mam taki, wiecie, mindset długoterminowy, gdzie wolę mieć ekspozycję na te największe coiny typu Ondo, typu Ethereum i tak dalej. Aczkolwiek teraz przy tych spadkach, które aktualnie właśnie mają miejsce na rynku, uważam, że wcale to nie jest zła opcja. Tak więc słuchajcie, wszystko jest mega dobrze, mamy tą korektę, o której mówiliśmy i co jakby kolejne miesiące, nie bójcie się, zobaczycie, że według cykliczności, że według danych długoterminowych będzie dobrze. Także trzymajcie się i cześć.
Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną i każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, NFT czy żadnych innych aktywów cyfrowych, bo każdy sam podejmuje w tym względzie swoje decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału i uważaj przy większych inwestycjach, zachowaj też szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza na rynku kryptowalut, jest mnóstwo oszustw. Kryptowaluty też cechują się wysoką zmiennością, szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli się na takie decydujesz. Najbezpieczniejsze są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba powinna zacząć. Jeżeli akceptuje jakiekolwiek ryzyko, to filmy na tym kanale traktuj i tak wyłącznie edukacyjnie, a za sam rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.